Cześć, mogę z nią sekundkę?
No, sekundkę.
Bo jest taka sprawa, znaczy jest taka e, trochę dziwna akcja, ale generalnie mój, mój kolega, gamer, e, chciałby zaciągnąć dziewczynę do łóżka, że to tak tylko chwilowo, żeby się położyć na sekundkę, bo chciałby przeżyć ten, e, ten, ten, tę chwilę, ten jeden moment. E, I, I czy poszłabyś na chwilkę tam położyć się dosłownie pod kołderkę, żeby spełnić marzenie mojego kolegi, który cały czas siedzi przed komputerem i gra w gry.
Tam?
Tak, tak, dokładnie tam.
Położyć się? No nie wiem.
Nie, ja, ja widzę, że już wiesz. Spełnisz marzenie tego chłopaka, on cały czas gra w gry, nie ma czasu na wychodzenie do, w ogóle na imprezę i tak dalej, także to jest jedyna okazja dla niego. Robimy taką akcję, spełniamy marzenie tego chłopaka, pomóż nam.
Ile dziewczyn ma, ma marzy, żeby ile dziewczyn się z nim położyło?
No na razie jedna, także...
Nie ma żadnych dziewczyn chętnych?
No na razie jeszcze średnio. Znaczy jak jedyne, które były, to były, wiesz, tak w wieku piętnastu lat, także w końcu, widzisz, mamy kogoś, kim będzie zainteresowany na pewno.
O. No to teraz mnie obraziłeś, czyli jestem za stara.
Czemu? Nie no, właśnie jesteś odpowiednia, no przecież kurczę, jeżeli w końcu mamy spełnić jego marzenie, to właśnie...
Ja mogę mu pomachać, ale to myślę, że nie, no może nie.
Nie no, chodź do nas naprawdę na chwilę. No chodź do nas na chwilę, no spełnisz jego marzenie, mówię ci.
Ale jak pomacham, to nie? Nie wystarczy?
Nie, to nie wystarczy. To, nie, bo na pewno spełnisz jego marzenie.
Odmachał mi, no to już, już,
Jest zainteresowany, to jeszcze nie jest wszystko, chodź.
to już nie.
No chodź, na chwilę, to jest sekunda.
Ucie- uciekam.
Spełnisz jego marzenie.
Myślę, że będą jakieś dziewczyny, które spełnią jego marzenia, ale dasz radę.
Nie, to nie jest takie proste. Nie, to nie jest takie proste wcale.
Nie, dasz radę. Ty sprytny jesteś, to on, <laughs> on też.
Nie jestem wcale sprytny. Nie no, uważaj, samochód jedzie. O, zobacz, to jest znak, żeby pójść.
Uciekam, bo no właśnie, dlatego muszę uciekać.
Chodź na chwilę. Spełnisz jego marzenie.
Nie, bo to gdzieś jest taki
Serio. Chodź na chwilę, naprawdę.
Nie, nie, uciekam.
Serio?
Powodzenia wam życzę. Pa, pa.
Dzięki. Nie, no było tak blisko. Nie! Dobra, to będzie...